Nie, ty, dawaj w jakieś fajne miejsce nad wodę, może w Ostródzie. W Ostródzie na tego grzybka.
Na, na Ostródę?
No. Do tego.
No to co, nie zatrzymujemy się tu, jedziemy na siódemkę od razu?
Nie, a wy jesteście czeka, chcecie odpocząć? Ty, to dawaj fa na faję, pięć minut.
Na faję. To na zamek?
Może być to zamek.
Na zamek?
No.
Na dziedziniec nie jedziemy na górę?
A po co? Tu faja i jedziemy dalej. Dobra. Kurde, w dwie osoby się kurwa gumujesz, człowieku, tak równiutko idzie.
Bo tył dociążony.
Minimalnie ga... No, ale wiesz, że równo, nie ściąga mnie ani nic, nie?
Polecam się.
<laughs> Jesteś dobrym plecaczkiem do gumowania w sam raz.
Martwe części. Będziesz naszym kolegą.
A nie, <laughs> no właśnie, będziesz naszym kolegą.
Mogę być waszym plecakiem na zmianę.
Kiedy zmieniłaś pampersa?
<laughs> Dobry pomysł, ty.
Bo się nie zatrzymywaliśmy, a ty na kole z nią.
A ten połaży to dopiero w Nidzicy dojechali, nie?
Kto?
Czy policja?
A ja ich nie widziałem w ogóle.
Się tylko zastanawiałam, czy w prawo, czy w lewo, w którą mocniej iść.
Gdzie stali? Tak?
W Nidzicy, no.
A ja ich nie widziałem.
Ale tego motocyklista?
Ja też nie. No, no, no.
No on stał po lewej stronie, na wlocie, no.
No, na wlocie.
Tak? To ja nie widziałem w ogóle.
Ale jak się szybciutko zbierał, kurwa,
Tak?
Tak, tak, tak.
nie? Żeby się do nas dołączyć, no.
Ale ten, ale Janosik nic nie mówił, bo ja mam Janosika
Ale i tak sam się nie może zatrzymać.
No.
spiętego, to nic nie mówił.
Bo musi być dwóch.
Ale jak ma kamerę, to może ci przysłać ładny,
No, rejestrator, nie?
Te, ja mam sprawę teraz właśnie na motocyklu mnie policjant na motocyklu zatrzymał, nie?
ładny list. Mhm.
No i w sądzie mam sprawę teraz.
Ale też poje... jeden?
Także wiesz, y, oni jeżdżą motorami, ale jak ma mandaciki, żeby premię dostać, to tam nie patrzy, czy ty motocyklista, czy ta, nie ma
Nie, ga nie ma gadania.
Plan czy...
gadania, nie? Paulina dzisiaj jest bardzo dzielna. <laughs> Kurczę, naprawdę. E, no, jadę w zasadzie tak jak lubię. No, jest dynamika. Parę gumek strzeliłem. W zasadzie ta jazda z nią nie odbiega od tego, jakbym jechał sam. A nawet muszę powiedzieć, że Zasadniczo jedzie się stabilniej, motocykl się trochę dociążył. Ja sam bardzo nie jechałem, więc na takim dociążonym też jedzie mi się w zasadzie lepiej niż samemu. No może poza tym tylko, że mocy troszeczkę jednak w te kilogramy ucieka. No nie wierzę w to, żeby ona tam e, zabierała dużo koni, ale różnicę jednak czuć. Jest ta różnica. Natomiast e, czy to jest taka różnica, która coś zmienia? No w zasadzie nie. A nawet powiem wam, że jest fajniej, bo mogę sobie e, po prostu pogotować. E, tak bardziej stabilnie do gotowania jest naprawdę dużo, dużo fajniej, dużo lepiej. A to przecież ja bardzo lubię, uwielbiam. Gotowanie to jest po prostu fajne. Tak samo jak winklowanie. Jak są fajne winkle. To jest następna rzecz, która bardzo mnie kręci. No tak mam już, no, co mam powiedzieć, ale myślę, że Paulinę te same rzeczy kręcą, to kurczę, pytałem ją parę razy, czy wszystko w porządku, jak się czuję, więc no podoba jej się, podoba jej się taka jazda, podobają jej się takie właśnie wykładanie winkielki, winkielków, prędkości przyspieszenia i też jazda na jednym kole. Normalnie mogłaby zostać moim kumplem. <laughs> A naprawdę się jeździ. Jednak z drugą osobą ten motocykl jest taki, kurczę, po prostu jest stabilny, wiecie? Jak dziewiona jest dosyć lekkim motocyklem, to, to naprawdę sporo zmienia w tym, w tej jeździe. Oczywiście zawias sobie tutaj podregulowałem troszeczkę, pozmieniałem, także nie mówię, że nie, ale tak, zmieniłem sobie ustawienie zawieszenia. Wtedy e, mogę bardziej stabilnie jechać, naprawdę jest wtedy fajnie. Ale przy takim przyspieszaniu na wprost czuję różnicę e, mocy. Mają, no ludzie, jedzie się zajebiście. Cieszę się, że ona sama jeździ motocyklem, to chociaż wie, jak się zachowa. Pewnie tam nic nie słychać poza szumem wiatru, więc pogadamy później, jak będzie już trochę spokojniej.
Bolą? Nogi nie bolą, kolana?
Nie, w ogóle.
Spoko? Dobra. Ty, ja to bym jakiegoś kepsa wciągnął.
Kepsa.
Tu nie.
To loda chyba tylko. Kebab.
Tu widzę.
Będzie tutaj. Jak wejdziesz deptakiem do środka, to będzie pizzeria kebab.
Jest? To idziemy.
I tam był po drugiej stronie.
To na kepsa ja chętny.
No, dlatego nie jadę szybciej.
Jak to?
Cały czas tak jedzie.
Ale powiem ci, z nią dużo mniej, nie? Jednak dociska, wiesz.
Nie, ja
Lepiej się trzyma, no. Lekki motor jak jest, to...
Lekki przód, a mocno przyspiesza.
Ta.
Następnym razem mogę z tobą jechać, nie bój się.
No.
Ja nie dam rady.
<laughs> Czas na przerwę. A co jest? Pizza? A co jeszcze jest?
Pieprz, sandacz, szczupak, skrzydełka, frytki, surówka i to tyle.
Ale było super.
<laughs> Uhuhu.
Zajebiście.
O to, to, to!
To, o to tu.
No mega, naprawdę.
To, to była dobrze wydana kasa.
No powiem ci, że jeden chyba z fajniejszych dni ever, bo zawsze chciałam tak na moto, po...
<laughs> Serio?
no na moto nigdy jeszcze z nikim tak nie jeździłam.
Okej.
Także...
No też, że tak powiem, ja tak specyficznie jeżdżę dosyć.
No.
Jakaś dłuższa przerwa zdąży zajarać?
Zajaraj sobie chwilę, to się też napijemy tam.
To do domu chciałeś jechać?
Pogadamy.
Ty, no bo ty machnęliście się, ma to ja nie wiedziałem, czy...
Ale na styk wyszło, ty.
Jagusa! Jagusa!
Oddaję.
Ja...
A, ty, ja pas nerkowy zostawiłem na błotniku.
A! Kogo?
Pas nerkowy na błotniku położyłem, wiesz, i zapomniałem o nim, przypomniało mi się, jak zjeżdżaliśmy na tą.
I co, został cał, całą drogę tu był?
Nie! I się
Ja.
A.
skarszczaiłem, pokazuję, że staję, chłopaki tam też poczekali. Eee, I ten, e, ona wzięła pas i pojechałem, no nie?
A to i tak, że przez całą Strudę nie spadło. Czy to na C P nie zdjęłeś?
Nie, nie, nie spadło. Ty w Czarnogórze jechałem tak z dziesięć kilometrów.
No super, dzięki ci tutaj jeszcze raz.
Ekstra.
Super.
Kurczę, kontakt masz, na
Co
Tak, jak coś,
plecach pewnie
złego to nie my.
jak coś to ten, dawajcie
będzie, wiesz.
Polecamy się na przyszłość.
znać. No a to jest ten mój pierdzipek.
No dlatego tu podjechałem.
Tak.
Także jak coś sobie zobaczcie.
<laughs> Żeby mu smutno nie było.
To jest, wiesz, no.
Z tego wyjazdu, widzicie? Ja już tak jakoś śmiesznie teraz. Kurczę, a zawieszenia sobie nie przestawiłem. Cholera. Bo przestawiłem trochę na dwie osoby. Ale e, chcę wam powiedzieć, że aż tak dziko teraz, jak sam jadę, to ten motocykl taki jest bardzo e, wiotki, nie wiotki, źle powiedziałem, jest taki bardzo agresywnie reagujący. E, dosłownie pach, pach jak rowerek i kurde, no w dwie osoby po prostu jeździ się rewelacyjnie. Z taką oczywiście osobą jak e, Paulina, która waży, e, nie wiem ile waży, ale no nie waży na pewno dużo. I to tak idealnie do mojej masy, ja tam ważę siedemdziesiąt dwa kilo, do mojej masy, żeby ten motocykl dobrze docisnąć do, do tego i wtedy on jest taki mega, mega stabilny się robi. Po prostu. Jest rewelacja, kurczę. Ach, muszę tą moją Martuś namówić, żeby ze mną jeździła znowu. Trzeba coś wymyślić z Piotrusiem, żeby Piotruś miał opiekę i wtedy jeździć razem. Kurczę, ale teraz podskakuje mi ten motocykl. Gdzie jest to zawieszenie? Kurde. Może uda mi się popuścić. O, chyba się wchrzaniliśmy. Chyba nie tu. <laughs> No nie tu, ja też tu nigdy nie byłem.
Ale w dwie osoby naprawdę, kurde, jeździ się, kurde. Ciekawe, już zapomniałem, jak to jest w ogóle, bo tak dawno nie jeździłem z Martuś na plecaku, że szok. Nie umiem, żeby takiegoś chłopa zabierać, kurczę, takiego rosłego sto kilo. Ale właśnie takie, kurde, pięćdziesiąt kilo jest sam raz. Pewnie nawet mniej. Martuś waży czterdzieści sześć. A, kurde, bajera. Fajny rundel w ogóle wyszedł. Pogumowałem sobie, co mnie też bardzo cieszy. Pogumowałem sobie tak, jak lubię. Eee, I to ja wam mówiłem wcześniej, po prostu ta jazda, taka zwykła jazda, jakbym jeździł jak zawsze, no po prostu do tego. Eee, ja z Pauliną nie znałem się nigdy wcześniej. To taka historia właśnie, która zupełnie przypadkiem się odwaliła i to w ogóle mój koleżka eee, tak naprawdę ją odwalił, a nie ja. O, no tak wyszło. Oponka pozamykana, buty poprzycierane, podnóżki poprzycierane. Łobodowo, kurde. Lokalnie można poganiać, można poganiać. Kurczę, mamy tutaj naprawdę świetnie. No, super, fajny dzień. Szkoda, że teraz będziemy mieli, kurde, co najmniej tydzień. Prognozy pogody mówią, że nie da się pojeździć motocyklem, ale też mam oczywiście znowu mnóstwo obowiązków i cieszę się, że Paweł, bo ten gość z przodu tam, Paweł mnie namówił na ten wyjazd, żeby jechać razem, bo plan w ogóle na dzisiejszą rundkę Pauliny, która to wygrała, wylicytowała sobie tą rundkę na motocyklu, to był w ogóle inny. Jakbym wam pokazał es em esy, to pisałem, że pojedziemy sobie na e, po pracy po prostu ją zabiorę i pojedziemy gdzieś na kebaba. Mówię, no to pojedziemy gdzieś tutaj kawałeczek za miasto, pojedziemy na kepsa, kepsa się opierdzieli i ją odstawię. Ale wyszło tak, że chłopaki mówią, dawaj pojedziesz z nią, z nami. Ja mówię, kurczę, nie wiem kto to jest, czy jeździ, nie jeździ. Później się okazało, że ona ma ten swój motorek i już troszeczkę ogarnia w takiej samej pozycji. Więc kurczę, zrobiłem krótki test na gumie i parę wychyleń, parę złożeń i kurde, tak mówię, dobra, no da radę, nie? I pojechaliśmy razem i no dobre wyszło, fajnie, naprawdę wybawiłem się na amen i mam nadzieję, że Paulina, e, że Paulina też się świetnie bawiła, chociaż jak e, tak też mówiła, powiedziała, że to był best day ever, więc kurde, fajna sprawa, bardzo się cieszę. I cieszę się, że też w zasadzie jest to, e, ta cały wyjazd to był z akcji charytatywnie, e, bo ona wylicytowała tą e, przejażdżkę z aukcji charytatywnej, e, gdzie była zbiórka na cel charytatywny, więc no, Ja tyle, co wydałem na benzynę, no i już. A przy tym komuś pomogłem, komuś zrobiłem radochę i sam świetnie się bawiłem. Co też bardzo mi się podoba. Rewelacja. Piąteczka, Paulina, może jeszcze gdzieś kiedyś zobaczymy. Yy, jak masz namiar dla chłopaków z chłopakami też i plecaczek fajny, to myślę, że jeszcze się spotkamy. <laughs> Jak nie my na plecaku, to u chłopaków na plecaku. Rewelacja. A teraz na bazę, bo Martuś czeka i Piotruś czeka. Piąteczka, to, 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 to. Ja się tu żegnam z Pauliną już, no chwilę jeszcze zobaczyliście, ale mówi, że był fajny dzień, fajna ta jazda.
Tak, było super, mega, tak, bardzo mi się podobało.
<laughs> Ja się bardzo też cieszę, że cię poznałem.
Ja również.
Fajny plecaczek do gumowania, rewelacja. No takie gumy dzisiaj do, do stu dziewięćdziesięciu prawie ciągnięte, kurczę, super.
Polecam się. Dokładnie.
No i co? W Alpach tak opony nie pozamykałem <laughs> jak dzisiaj. W ogóle butem przytarłem, nie? Podeszwą. Jest przytarta podeszwa? No, brałem te buty.
No to tu patrz, tu, przytarty jest.
No. No, a już tak je składałem, mówię, już tak chowałem te buty, pewnie podnóżek też. Kurde. Ta. Już mi się złożył. No, ale tak, ten oponka. Ta-da-da, bynajmniej prawa strona. No jest trochę lepiej niż w Alpach. Jednak dwie osoby jak jeździcie, to ta opona troszeczkę inaczej się układa. No, lewa trochę słabiej.
Nie, ja bramkę postawił postawić gola do bramki.
Ale kozacko w ogóle, zajebisty runder. Szkoda, że reszta została. Piąteczka, piąteczka, piąteczka.
Jak gdyby jechałeś.
Wolniej, kurwa. <laughs> Jak zawsze, wolniej. To wolniej w naszym wydaniu to jest... A ja mam nadzieję, że vlog się wam podobał. Taka była to okazja e, do pojeżdżenia. I do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Piąteczka. Łoto to to! <laughs>